Dzień dobry, dzień dobry. No, sprawa ma się tak, że dzisiejszy dzień, jak większość innych, większość, bo nie zawsze tak jest, zaczynam od spaceru z psem przed pracą. Śmigamy sobie do parku. Około trzech kilometrów zawsze śmigniemy rano. Dzisiaj muszę przyznać, że nawet trochę chłodno. Aż sobie bezrękawnik ubrałem. Cienki polarowy, ale zawsze. I mam nadzieję, że to będzie słychać na filmie. Ale w tym parku, ten park pod tym względem jest magiczny. Tu ptaki zawsze tak słychać mocno. W lasach tego tak nie słychać. A wiem, bo mieszkałem swego czasu przy lesie, także z pierwszej ręki. Chyba że tamten las był po prostu jakiś dziwny. Ale ptaszki ćwierkają świetnie, no i taka dawka zieleni z rana plus, plus trochę ruchu. No, aż miło. Co do kwok, to wydaje mi się, że się nie udało, ale jeszcze później jak będę zaglądał do kurnika, to sprawdzę, jak będę wypuszczał kury. Ale wydaje mi się, że obie, które posiedziały, to ostatecznie zrezygnowały. A szkoda, bo liczyłem na to, że jakieś lęgi w ostateczności będą, bo jak w przyszłości, w przyszłości, a w przyszłym roku gdzieś tak myślę, w połowie będziemy zmieniać lokum, to tam będzie znacznie więcej miejsca na kury, ale to najwyżej się pojedzie gdzieś i dokupi, bo jakoś do inkubatorów tych elektrycznych ja nie mam zaufania. Zobaczymy, zobaczymy. No i, i domek nam zostanie. No coś się wymyśli, a kto wie, może przepiórki? No i jak mówiłem, jeśli chodzi o kwoki, to z kwok zostały tylko puste gniazda. Wszystkie pięć kur wyszło na wybieg. No, szkoda. Szkoda, tu są trzy. Tam dwie piją wodę. Kogut biega. Domeczek pójdzie na inny projekt. No coś wymyślimy jeszcze. W każdym razie póki co słoneczko świeci. Mam nadzieję, że dzisiaj po południu padać nie będzie, bo mam jeszcze trochę roboty z cięciem drewna i układaniem, więc też może coś z tego pokażę, a póki co no A póki co, pora ruszać do roboty. O, koguta słychać. Dzisiejsze dodatkowe zakupy w Lidlu stricte dla kur. Czosnek granulowany, oregano, płatki owsiane. Mógłbym to zamówić przez internet, ale w sumie jestem wygodnicki, nie chce mi się. I jeszcze zaraz wam pokażę, co kupiliśmy w sklepie z paszą. Zdobycze z Lidla liście kapusty. I śmigamy jeszcze do bagażnika po wory. A w moim brudnym W dwieście dwa w bagażniku mamy. Ha! Proszę. pięć kilo kredy pastewnej. Tu mamy te małe ziarenka, co już kiedyś pokazywałem. Omix to się nazywa. O! I mamy taką paszę. Zobaczymy, bo wcześniej miałem zawsze trochę inną. Miałem tam jakaś kurka z podwórka. Teraz mam trochę inną, mi polecili w hurtowni. Zobaczymy. Zobaczymy, jakie to jest. Odpakuję, pokażę później jeszcze, jak to w środku wygląda. No. I mamy odpakowane. Udało mi się rozwiązać sznureczki ładniutko. I teraz wam pokażę, jaka to jest pasza. O, proszę, prześrutowane. Także no, to im daję i mieszam im to często gęsto z taką, o, to jest Omix drobny. I tu są różne ziarenka. Teraz by mi się wysypały. No i kreda pastewna pięć kilo. No i tak to tutaj trzymam w wiaderkach po yy, gładzi z K B. A, i kiedyś wspominałem coś takiego. Dostałem, sypię to kurom. A co mi tam? I jeszcze mam sobie takie witaminki. O, no cannibal. Póki co, czy działają, to nie wiem. Widziałem, jak jedna zjadała pióro od drugiej. Nie wyrywała, ale zjadała, więc no. Jeszcze moje zabawki. To jest zabytkowa prawie piła, bo ona ma z dwadzieścia lat. Taka makuloch z Włoch przywieziona. Przez jakiegoś tam znajomego odkupiłem. No i tak se mam. Se mam właśnie. No, dzisiaj jajeczka cztery. Cztery, więc nawet jakby było tak, że są dwie kwoki, no to już się nie sprawdza. Więc niestety chyba zostaniemy bez niczego. Idziemy zamknąć kuraki. Idziemy zamknąć kuraki. O.
Się. Drucik na dół i drzwiczki pyk. No, i teraz jeszcze szykujemy karmidełka. Zasypujemy to tymi drobnymi ziarenkami. Na przemian z pszenicą się staram. I myślę, że albo to trafi do środka do kurnika, więc myślę, że im to zostawię takie drobniutkie. Myślę, że będą zadowolone z tego, że będą miały jedzonko jeszcze w środku, bo już się tam kończyło, więc no, no jeszcze zostaje mi nabrać troszkę. Nie za dużo, bo jak im za dużo zostawię, to one to później też rozsypują. No i powinno być git na sam wieczór i takim oto sposobem już jedna trzecia worka poszła na same takie uzupełnianie. Niby nic, bo to dużo nie kosztuje, tam chyba pięćdziesiąt złotych czy... No nie, podrożało, pięćdziesiąt pięć złotych kosztuje, także to już no, najtańsze to to nie jest, ale ogólnie, ogólnie nie ma dramatu, a jedzą to ze smakiem o wiele chętniej niż pszenicę samą, więc myślę, że spoko. Kury zamknięte, teraz jeszcze pora zamknąć okienka. Ciemno, ciemno się robi. Zamykamy okienka, bo jak się ten zacznie w nocy drzeć, to będzie kiepsko. Będzie kiepsko. No. A ja działam dalej. Dzisiaj uzupełniłem trochę tutaj. Działam dalej, rąbię. Uzupełniłem praktycznie to, co widać tu od tych desek do góry. Uzupełnione dzisiaj, porąbane. Jeszcze kwestia pocięcia. Domeczek został jak został. Kupiliśmy tylko siatkę, bo prawdopodobnie e, synuś będzie tu trzymał królika. Myślę, że nie ma problemu. Jeden królik na dożywocie u nas. Tak sobie będzie jako maskotka. No, a ja jeszcze rąbię parę takich cieńszych. I trzeba się zbierać, bo już mamy przed dziewiątą. Myślę, że na dzisiaj już starczy ogólnie taki filmik z całego dnia. No poza pracą, pracy nie będę wam pokazywał. Kiedyś pokazywałem, na jednym szorcie jest e, izolacja rur w wymiennikowni i ciepła. No i ogólnie pomontuję i wrzucę. Dajcie znać, jak podoba się film. Czy chcecie takich więcej, to mogę próbować nagrywać. Miłego!